Cześć kochani, witam Was w kolejnym reading vlogu na moim kanale. Mam nadzieję, słuchajcie, że ten jest... Może inaczej, jestem troszkę podekscytowana na ten reading vlog, ponieważ po pierwsze będziemy, re... znaczy ja będę reorganizowała biblioteczkę swoją. Mam tutaj dodatkowe dwie półki, e, które, które Mateusz przywiózł mi z mojego domu rodzinnego, bo jak wiecie, tam w domu rodzinnym też mam dwa regały. E, nie wiem, ale najprawdopodobniej, słuchajcie, będę niektóre książki zawoziła tam do domu rodzinnego. Zobaczymy jeszcze, jak mi tutaj się uda to ogarnąć. Natomiast no niestety książek cały czas przybywa i to bardzo, bardzo dużo. Jeszcze praca w wydawnictwie nie pomaga mi pomniejszać tych moich zapasów. Muszę zrobić, muszę zrobić research tych książek, muszę je przejrzeć, muszę je poukładać, muszę przede wszystkim wszystkie zdjąć, umyć ją, więc będę chciała tutaj troszeczkę pozmieniać. A po drugie, e, wracam jutro, bo dzisiaj jest środa trzydziestego marca, jutro po pracy wracam do domu rodzinnego, będę tam piątek, sobotę e, i niedzielę, no i czwartek wieczorem. E, dlatego też wzięłam aż pięć książek do czytania na ten właśnie weekend, na ten reading vlog, no bo mam nadzieję, że sporo poczytam, bo właśnie chcę sobie tam pojechać, troszeczkę wychillować. Co z tego będzie? Nie wiem, zobaczymy. I teraz jeżeli chodzi o książki. Po pierwsze, Zamknij wszystkie drzwi. E, pragnę dokończyć tę książkę, jestem na sto pięćdziesiątej piątej stronie. E, jeżeli chodzi o tę książkę, to e, ona troszeczkę wolniej się zaczyna, e, nie jest aż tak ekscytująca jak Wróć przed zmrokiem, natomiast ona ma swój klimat. Ona, ona nie jest może... W sensie, wiecie, jestem, dopiero przeczytałam sto pięćdziesiąt pięć stron, natomiast no, w, w książce Wróć przed zmrokiem już odczuwałam na tej sto pięćdziesiątej piątej stronie pewnego rodzaju niepokój. Tutaj tego niepokoju nie czuję, ale spokojnie, ogólnie słucham, bo głównie słucham jej w audio, słucha mi się jej bardzo przyjemnie i to jest najważniejsze. Jestem ciekawa, co będzie dalej. Mamy, zaczął mi się teraz właśnie na tej stronie pewien motyw romantyczny, zobaczymy, jak on się potoczy. E, spoko. W sensie miałam ochotę w, w, w sumie na tak, taką książkę. E, drugą książką, którą zaczęłam, jest to ta druga. Tutaj dopiero zaczęłam dzisiaj w tramwaju, jak jechałam do pracy, więc jestem na dwudziestej drugiej stronie. E, na razie jeszcze nic nie mogę o niej powiedzieć, ale mam pierwszy, słuchajcie, znacznik. Zobaczymy. Na razie jeszcze no, nie mam zdania na temat tej książki. Następnie książka Dawki fantomowe Wojciecha Chamiera-Gliszczyńskiego. Ja wzięłam tę książkę, bo w pracy po prostu się dużo na jej temat nasłuchałam. Ja w ogóle nie widziałam, żeby ktoś ją na BookTubie czytał. Ona jest strasznie cieniutka, natomiast jest wydana przepięknie. Zobaczcie, się mrówki tutaj odbijają. Jeżeli słyszycie wodę, to Mateusz się po prostu kąpie, więc um, Trudno. E, no i po prostu stwierdziłam, że chcę sobie ją przeczytać. Książka opowiada o kobiecie, która jest stażystką w szpitalu, gdzie są po prostu dzieci chore na e, schorzenia nerwicowe. E, no i jest Ludwik, który jest dyrektorem w tej szkole, w tej szkole, w tej, w tym szpitalu. Oni się zakochują w sobie, mm, pobierają i tutaj z tyłu jest napisane, że tego Ludwika z czasem zaczyna dopadać choroba umysłowa. E, przypuszczam, że może być to Al-, Alzheimer, natomiast nie jestem tego pewna. Natomiast jestem bardzo ciekawa. Jestem bardzo ciekawa tej książki. E, tak jak mówię, nie słyszałam, żeby ktokolwiek na BookTubie ją recenzował. Mm, a szkoda, bo może być to naprawdę dobrą książką. E, dalej, słuchajcie, Nawia, Szamanki, Szeptuchy, Demony. To są opowiadania, słuchajcie. I jest tak, Katarzyna Berenika Miszczuk, Marta Krajewska, Anna Schumacher, Jagna Rolska, Rafał Dębski, Martyna Raduchowska, Marcin Podlewski i Marcin Mortka. I tu są właśnie takie opowiadania chyba em, fantastyczne, ale e, bardziej takie słowiańskie. I to są opowiadania chyba, prawda? Tak, i nawet są podpisane. Tutaj e, Płacz cichą nocą się niesie, to jest Katarzyna Berenika Miszczuk. Później jest Marta Krajewska, Jezioro cię kocha. Fajne. Natomiast okładka jest bardzo ładna i jestem też tej książki bardzo, bardzo ciekawa. I na samym końcu mamy Horror Store, czyli mamy ten słynny horror, e, niby nie w Ikei, niby nie inspirowany Ikeą, ale każdy wie jak jest. No i też mnie tak skusił, czyli jak widzicie, wzięłam sobie raczej takie cienkie książki, ale to dlatego, że mam po pro-, to są tytuły, na które naprawdę tak zerknęłam i miałam ochotę. Także tak się prezentuje mój T B R. Ja teraz biorę się za reorganizację, a w słuchawkach będę miała Zamknij wszystkie drzwi. Jak zrobię reorganizację, to pewnie przed snem sobie poczytam, e, tę drugą. Także to tyle i odezwę się do Was już później.
E, pracuję właśnie i słucham e, Zamknij wszystkie drzwi. Jestem na e, rozdziale trzydziestym i mam pewne podejrzenia już, jak ta książka się skończy. Jeżeli tak się skończy, tak jak myślę, No to będzie książką trochę taką, no, średnią. E, ale, ale zobaczymy. Zobaczymy, mam swoje podejrzenia. E, no, więc chciałam tylko zrobić taki update, że mam pewne myśli co do tego, jak może się to zakończyć i jeżeli tak się zakończy, no to książka będzie średniakiem. Ale dam Wam znać, jak skończę. Dalej idę pracować, dalej idę słuchać i dzisiaj pewnie już skończę tę książkę. Jestem na trzysta czterdziestej siódmej stronie. Zamknij wszystkie drzwi. I ta książka jest zła. <laughs> Myślałam, że będzie dobra. Naprawdę, Powróć przed zmrokiem miałam ogromne oczekiwania. A to jest po prostu złe. W ogóle to, co się tutaj wydarzy... Tak, po pierwsze przewidziałam to, co się wydarzy, że ten ktoś będzie zamieszany w to, co się dzieje w tym domu, który właśnie jest. Yy, ale to, co się wydarzyło w rozdziale czterdziestym, jest... Zobaczcie, jak Snickers śpi. <laughs> Jest absolutnie czymś z dupy. Doczytuję to i... Nie, no masakra. Dobra, stwierdziłam, że zrobię update, bo teraz się szykuję do y, koleżanek. Jadę się zobaczyć i słuchajcie. Udało mi się przeczytać Zamknij wszystkie drzwi. Umyję twarz, poczekajcie. Udało mi się skończyć Zamknij wszystkie drzwi i powiem Wam, że ogólnie jestem strasznie rozerwana co do tej książki. Bardzo. Mm. W takim sensie, że na początku była bardzo przyjemna, chciało mi się ją czytać, bo miała taki właśnie fajny klimacik, taki jak właśnie e, Wróć przed zmrokiem. Powoli się zaczyna, co prawda, natomiast jest to, uważam, że nadaje to uroku. Później około sto pięćdziesiątej strony mniej więcej domyśliłam się, co będzie. To znaczy, kto będzie w to zamieszany. No i tutaj check, sprawdziło się to, o czym, no, co przypuszczałam. Natomiast nie do końca wiedziałam jeszcze, jak to się potoczy, jak to będzie przez autora poprowadzone. I słuchajcie, później, później zaczęły się dziać strasznie dziwne rzeczy. Byłam załamana tym. Jeżeli to by poszło w tę stronę, jeżeli ktoś czytał, to wie na pewno, o co mi chodzi. Chodzi mi o sytuację podejrzeń naszej głównej bohaterki z początku. Co tam się może dziać w tym miejscu.
I mówię tak, jeżeli to pójdzie w tą stronę, to, to będzie po prostu trafia książka do najgorszych książek tego roku. Nawet na Instagramie Wam dodałam i, e, ten story, jak byłam właśnie w tym momencie, gdzie mówię nie, jeżeli to tak będzie, to tragedia. Natomiast troszeczkę się to odmieniło, e, więc miałam takie coś, że tak, na początku czytało mi się ją bardzo przyjemnie, wciągająco. Mimo że dużo się nie działo, to czytałam ją naprawdę, bo byłam ciekawa, co będzie dalej. Później miałam takie what the fuck, co tu się wyprawia, co mnie zdenerwowało. E, a później końcówka była zupełnie inna, czyli też był element zaskoczenia. No i teraz weź bądź człowieku mądry i oceń tą, tę, tę książkę. E, na Goodreadsie dałam jej trzy siedemdziesiąt pięć. Z tego względu właśnie, że e, no tak, te pierwsze sto pięćdziesiąt dwieście stron czytało mi się bardzo przyjemnie, później miałam w ogóle krótki czas, ym, taki mindfuck, no i końcówka była zaskakująca. Co prawda nie wciągnęła mnie ta książka tak, jak, tak samo jak ym, Wróć przed zmrokiem, natomiast okej, no, więc dałam jej trzy siedemdziesiąt pięć i chyba przy tym zostanę, zobaczymy jeszcze, jak będzie dalej. Ym, teraz też zaczęłam słuchać yy, Dawki fantomowe, coś takiego. I to jestem dopiero na samym początku, e, bo jestem jakoś na stronie e, trzydziestej dopiero. No ale mamy tutaj e, lata pięćdziesiąte, Polskę, e, więc z elementami francuskimi jak na razie. Więc zobaczymy, co tam będzie dalej. Tam mm, początek jest o kobiecie i o mężczyźnie, e, którzy działają w służbie zdrowia, więc zobaczymy, jak to po prostu dalej wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ok. Bardzo mało osób w ogóle czytało tę książkę, czytało tę książkę, bo na Goodreadsie ona ma chyba tylko dwadzieścia parę ocen. E, a w pracy, e, bo W A P I wydaje tę książkę, w pracy mnie zachęciła do przeczytania, więc stwierdziłam, hmm, czemu nie, w sumie krótka, zobaczymy. Także tak. Ym, zaczęłam też czytać e, tę drugą. <clears throat> E, no i e, jestem bardzo ciekawa tej drugiej, z tego względu, że ona porusza wątek niby feministyczny, ale trochę taki dyskusyjny, więc zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie wszystko.
E, tak jak Wam mówię, teraz się szykuję i jadę się spotkać z koleżankami. Wrócę pewnie jakoś tak koło dwudziestej drugiej, myślę. I sobie poczytam trochę. Jutro jadę z rodzicami na obiad, bo ich zaprosiłam. Mm, no i tak. Tak się będzie to toczyło. Jutro wracam już do kotka, więc... O, właśnie muszę zadzwonić do Magdy, zapytać się, czy była u kota, sprawdzić co tam. No, więc tak, ja się dalej maluję, szykuję i, i odezwę się do Was pewnie jutro z update'em jakimś, jak uda mi się przeczytać. Chciałabym dzisiaj dokończyć te dawki mm, i chciałabym pójść dalej w tej drugiej, bo to są dosyć krótkie książki, więc mam nadzieję, że mi się uda. <laughs> Dawaj. O! Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Cześć! Chodź, Korusia, chodź. Chodź, daj. No daj. Daj. Daj, Korusia. Dawaj. Jezu, Zefir. Daj. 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 No daj, puść. Zefir! Dawaj. Dawaj. Co?
Przychodzę do Was, słuchajcie, z update'em. E, już mamy poniedziałek, godzinę dwudziestą za sześć. Przychodzę do Was z update'em, ponieważ udało mi się przeczytać dwie książki i pierwszą z nich jest to książka Zamknij wszystkie drzwi. I ona nie była jakaś nie wiadomo jak niesamowita. Tak jak mówię, miała więcej dobrych rzeczy, dlatego jej dałam trzy siedemdziesiąt pięć, a nie dwa i pół. E, było ten element był zaskoczenia, natomiast to ten środek strasznie jakiś taki, no nie wiem, mam wrażenie, że pisany strasznie na szybko. Mm, początek, tak jak mówię, z końcówką naprawdę mi się podobały, natomiast środek to jakiś tam chyba nie wypał. E, I drugą książką, którą udało mi się skończyć, jest to Dawki fantomowe Wojciecha Chamiera-Gliszczyńskiego. I z tą książką też mam problem, słuchajcie. Książka opowiada o... O, to już mam zakładkę, bo też słuchałam jej w audio głównie. Książka opowiada o latach, w latach takich pięćdziesiątych, gdzie poznaje się, e, pewna kobieta poznaje się z e, lekarzem. Oboje są e, jakimiś tam bardzo wysoko postawionymi naukowcami, jeżeli chodzi o psychiatrię. No i Cało, cała ta książka polega na tym, że oni się hajtają i e, ten mężczyzna doznaje pewnego rodzaju choroby, która, no, Alzheimera dostaje, zapomina słów i tak dalej. Alzheimer albo to jakoś inaczej ta choroba się nazywa. No i jest tutaj książka pisana z perspektywy tej kobiety, która opowiada to, jak ona się czuła, będąc w tym małżeństwie. Ogólnie mam wrażenie, że książka jest bardzo inteligentnie napisana. Jest tam bardzo dużo takich sformułowań naukowych, psychiatrycznych. Natomiast sama książka nie do końca wiem, co wnosi, bo y, ja chyba jedyne, co wywnioskowałam, to jednak to nieszczęście w małżeństwie, to po pierwsze, ale szkoda, bo jednak myślałam, że bardziej się skupimy na tej psychiatrii, a ta psychiatria to była bardziej tak w tle, bardziej to było tak, że no oni fascynują się tą psychiatrią, ona mu pomaga, jak on jest chory, mm, bardzo dużo za-, rzeczy za niego robi, związanych właśnie z takim naukowym podejściem. Natomiast pamiętajmy, że są to lata pięćdziesiąte, e, to są czasy powojenne i na pewno widać ten taki przełom myślenia kobiety, która czuje się niedoceniona, która chce więcej od życia, która czasami musi udawać, że wie mniej, żeby mężczyzna czuł się lepszy.
Ale jednak myślałam, że bardziej będziemy skupieni na tym, na tej psychiatrii, że tam coś będzie. No a tutaj po prostu była historia nieszczęśliwego małżeństwa i, i tym, jak to było. Więc sama w sobie książka jest okej, natomiast no nie wiem. Yy, wydaje mi się, że jest tak dużo już książek o tej tematyce, że ja po prostu aktualnie szukam czegoś może innego. Właśnie tak jak mówię, ja szłam do tej książki z podejściem, że o, tu będzie coś o psychiatrii, tu może się czegoś dowiem. Oczywiście, dowiedziałam się, oczywiście dużo rzeczy nie zrozumiałam, bo było to takim językiem napisane bardzo naukowym, ale jednak szłam, wiecie, że w, tej, w tym szpitalu psychiatrycznym jest o tym małżeństwie, ale ja nadal myślałam, że będzie więcej o psychiatrii, że właśnie w tym szpitalu psychiatrycznym jakoś tam to, no nie, no nie. I trochę przeczytałam tej drugiej, tu jestem na stronie czterdziestej i planuję dzisiaj kontynuować. Co prawda muszę zaraz siadzie, siadać do studiów, bo muszę koniecznie to zrobić, bo mam zjazd teraz w weekend już stacjonarnie, normalnie, więc teraz myślę, że za dwie trzy godziny sobie posiedzę nad szkołą. W słuchawkach, słuchajcie, włączę sobie Nawię, bo aktualnie nie mam żadnego audiobooka rozpoczętego oprócz Gry o Tron, ale raczej przepisując notatki, nie chciałabym skupiać się na Grze o Tron, gdzie jednak no, bardzo dużo wymaga e, koncentracji ta, ta książka, więc wzięłam sobie Nawię i to, to są opowiadania e, z wydawnictwa Uroboros. Także jestem ciekawa, e, także tak, więc na razie skupiamy się na tych dwóch książkach. I może jeszcze w tym reading vlogu uda nam się przeczytać Horror Store, ale zobaczymy, bo tak jak mówię, mam bardzo dużo rzeczy na studia, więc na razie do samego czytania mam tą drugą, a do słuchania mam e, Nawię. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz kończę. Arrivederci Roma, ciachos muchachos. Idę. <laughs> Słuchajcie, przyszłam zrobić Wam e, taki mini update. Jak widzicie, jestem w sypialni u siebie. I słuchajcie, czytam trzy książki aktualnie. E, pierwsza to jest drugi tom Baśnioboru. Baśniobór tom drugi. Mm, I tutaj jestem, słuchajcie, na sto siedemdziesiątej czwartej stronie. E, nadal, nadal naprawdę jestem zauroczona tą serią. E, dlaczego Baśniobór? Ponieważ Baśniobór jest serią, którą ja mogę czytać podczas pracy, podczas em, jakiegoś takiego troszeczkę większego skupienia. Z tego względu, że jest to bardzo, bardzo lekka książka, idealna właśnie do takiego słuchania w tle. Mm, nie trzeba się jakoś bardzo skupiać, ale też no po prostu mega przyjemnie mi się to czyta i, i właśnie tak się to prezentuje. Następnie ta druga już kończę, ponieważ zostało mi dosłownie trzydzieści stron. Jeżeli chodzi o tę książkę, to jestem bardzo zaskoczona, ponieważ cała książka opowiada o kochance, o kobiecie, która jest właśnie tą drugą mm, i ma takie rozkminy mało feministyczne, to znaczy, że ona ma do siebie pewnego rodzaju żal, że jednak no, krzywdzi tę drugą kobietę, ale z drugiej strony ona uświadamia sobie i tłumaczy sobie to, że ona no nigdy nie była jakoś tam bardzo za kobietami. Wiecie, o co mi chodzi? Więc jest tutaj bardzo ciekawa postawa, inna, bo jednak teraz bardziej są książki właśnie skupione na tym, że kobiety się wspierają i rozumieją się i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest natomiast troszeczkę inaczej i bardzo mi się to podoba. Dzisiaj planuję właśnie ją skończyć, ale książka naprawdę bardzo fajna. I słuchajcie, Gra o Tron. Czytam ją i jestem tu już, słuchajcie. To jest strona, to jest Eddard rozdział i to jest strona sto dziewięćdziesiąta siódma. Także mm, bardzo, bardzo idzie mi to szybko. Wydawało mi się, że będzie o wiele wolniej mi szła Gra o Tron, jeżeli chodzi o czytanie. A moje pierwsze wrażenie jest takie, że pomimo tego, że mamy tutaj bardzo, bardzo dużo, e, bardzo dużo wątków, bardzo dużo postaci, bardzo dużo rodów, to jakoś jest to tak dobrze napisane i tak dobrze tłumaczone, że ja doskonale wiem, kto jest kim. Oczywiście jeszcze nie jestem aż tak yy, wgryziona w to wszystko, natomiast jak już usłyszę jakieś imię, to wiem, yy, skąd ta osoba pochodzi. Jak usłyszę John, no to wiem, że skąd jest ta osoba. Yy, więc naprawdę bardzo duże pozytywne oczywiście zaskoczenie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Yy, czyta się to bardzo szybko, może też dlatego, że mam, ona się wydaje bardzo gruba, nie wydaje się, bo jest. Natomiast czcionka jest naprawdę spora, jeżeli chodzi o stronę. Są ilustracje, więc to też bardzo ułatwia yy, czytanie i bardzo umila to czytanie. Także ja Wam polecam. Oczywiście, jeżeli chcecie, to na audiotece jeszcze jest słuchowiska, które jest absolutnie fenomenalne. Ja uwielbiam nasze polskie słuchowiska, które są robione, bo są naprawdę świetne. Także to są trzy książki, słuchajcie, które mm, teraz czytam. Myślę, że w tym reading vlogu dokończę te dwie. Miałam czytać jeszcze Nawie i przeczytałam jedno opowiadanie, natomiast nie wciągnęło mnie to i zostawiłam, bo chyba teraz potrzebuję jakichś takich książek, które naprawdę mnie jakoś tam pochłoną. Także tak, także to tyle yy, i widzimy się. W ogóle to yy, miał być ten reading vlog w niedzielę, ale jadąc tramwajem wczoraj w piątek wymyśliłam yy, maraton czytelniczy dwudziestoczterogodzinny, więc jeżeli jeszcze o nim nie słyszeliście, to zapraszam do filmu z niedzieli i tam właśnie będzie zapowiedź i mój T B R i wytłumaczenie, na czym ten dwudziestoczterogodzinny maraton polega, bo on jest inny, on jest zupełnie inny niż te wszystkie, które do tej pory były. Także mam nadzieję, że bierzecie udział, a jeżeli jeszcze o nim nie słyszeliście, to oczywiście zapraszam do tego filmu. Kończę, idę i pewnie już przyjdę do Was zakończyć tego vloga, bo chyba jest trochę długi.